Stało się coś naprawdę bardzo strasznego, ponieważ wszystkie kotki uciekły z tego domu i teraz ta pani jest strasznie smutna, dlatego jeżeli chcecie, żeby ona nie była smutna i żebyśmy odnaleźli dzisiaj wszystkie koty, nawet kota fairouta i kota Simona, to zostawcie w tym momencie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja już zabieram się do szukania tych kotów, bo jest ich naprawdę bardzo dużo i z tego, co widziałem, to pierwszy leży sobie po prostu tutaj w wannie, więc on wcale nigdzie nie uciekł, tylko po prostu sobie śpi. I właśnie w taki sposób musimy sobie wszystkie te kotki odnaleźć. To jest pierwszy na 9, a żeby dostać się do kolejnej mapy, musimy znaleźć jeszcze 7, więc gdzie mogą być ogólnie kolejne? Dobra, już widzę kolejnego tutaj na dachu. Możemy go kliknąć? Okej, mogę go kliknąć. On był na dachu, więc chyba nawet nie musimy sobie tam wchodzić. I już kolejnego widzę na drzewie. Ej, myślałem, że to będzie w sumie troszkę trudniejsze, ale widzę cię, nigdzie mi tutaj nie uciekniesz. On wygląda troszeczkę jak Garfield. I mamy 3 na 9. Jeszcze zostało nam troszeczkę do znalezienia. Kolejny jest tutaj w trawie. Siemka, co ty robisz z tym pudełkiem? On chyba to pudełko drapie. Musi sobie pazurki troszeczkę popsuć. I gdzie możemy znaleźć teraz kolejnego? To jest kosiarka, ale przy kosiarce nic nie ma. Mogę kliknąć, co z nią zrobić? Niestety nie. Dobra, w tej wodzie na pewno jakiś będzie, chociaż kot byłby w wodzie, to było... Co tu teraz jest? I on jest tam na dole, ja nie wiedziałem, że tutaj pod wodą będzie takie tajne przejście. Ogólnie to wam powiem, że nie mam pojęcia, od kiedy koty potrafią pływać, ale ten chyba jest jakiś specjalnie uzdolniony, ale udało nam się znaleźć kolejnego. Już wypływamy na powierzchnię i zostały nam do znalezienia już tylko 4, tak w sumie to 3. On nam pokazuje, żebyśmy weszli po tej drabinie. No dobra, no to wejdziemy powolutku do góry i kot śpi na dachu, rozumiecie to? Ej, ale on musi się tutaj dobrze czuć. Mamy kolejnego, 7 na 9. Jeszcze jednego widzę tutaj na drzewku. Damy radę wskoczyć do niego? Damy radę. Ej, on chyba jest troszeczkę głodny, bo całą karmę już zjadł. Siemka, mamy ciebie teraz. 8 na 9. No dobra, został nam do znalezienia już ostatni. Możemy sobie przejść na kolejną mapę, ale ja bym go jeszcze poszukał, a on jest na zjeżdżalni. No nie wierzę w to. Zobaczcie, jak on się teraz cieszy tutaj z daleka, że może sobie z tej zjeżdżalni zjechać. Zbieram ciebie, mamy 9 na 9 i możemy sobie teraz przejść bez problemu na kolejną mapę. Już widzę tu jakieś śmieci, a w śmietniku jest kolejny kot, tylko że to jest w ogóle jakaś kulka, on jest chyba strasznie duży, okej, tak sobie to nazwijmy. Pójdźmy sobie teraz dalej, raczej tutaj w środku nikogo nie będzie, no chyba nikt nie ma aż takiego małego kotka, chociaż małe kotki mogą być takie małe, żeby schować się. <laughs> Co to jest? Ten wygląda naprawdę śmiesznie, on jest dla mnie top 1 jak na razie w tej gierce. Pudełeczka, ej, w pudełkach musi być, no oczywiście, mamy tutaj następnego, 3 na 8. Tu musimy znowu znaleźć tylko 8, więc nie jest aż tak źle. W dziurze leżysz, ej, ja muszę mu pomóc wyjść, dobra, mamy cię, pomagamy tobie wyjść, no niestety nie mogę ciebie stamtąd wyciągnąć, ale mamy znalezionego kolejnego, następny jest na płocie i to jest czarny kot, tylko żeby nie przebiegł przez ulicę, bo wtedy będzie bardzo źle. Kolejny sobie leży pod samochodem, chyba chciał sobie troszeczkę pospać, a nie chciał leżeć w słońcu. Ten się oblał farbą, <laughs> aż zrobił duże oczy normalnie, bo nie wie chyba, co się stało i nawet samochód pobrudził. Ej, ja ci współczuję, lepiej nie wracaj do domu, ale cię odnaleźliśmy i tak. I gdzie może być jeszcze ostatni? Czy on jest gdzieś tutaj na końcu, czy może gdzieś poza mapą? Mamy 7 na 8, muszę jeszcze tego jednego znaleźć. Jakim cudem ja tego kota wcześniej nie zauważyłem? Wy to widzicie, on jest po prostu cały zakryty w pudełkach i nie wiem, no nie kliknąłem go po prostu. No ale dobra, mamy zabrane 8 na 8, czyli póki co zebraliśmy wszystkie koty, jakie tylko są możliwe.
I teraz możemy sobie przejść na kolejną mapę i co my tutaj mamy? Nie, ten kot zaraz spadnie z góry. Dobra, musimy go szybko złapać. Chodź tu do nas, nie pozwolimy ci spaść. Cyk, mamy go. Już teraz nie spadniesz, spokojnie, wszystko będzie dobrze. 18 w ogóle musimy znaleźć. Widzicie tu u góry, mamy 1 na 18. Ja nawet nie wiem, czy to jest kot, ale jeżeli to jest kot, to wygląda naprawdę bardzo dziwnie. Masywny kot podziwiający widoki tam było napisane, nie przeczytałem do końca. No ale dobra, mamy znalezionego kolejnego. Tu jest piłka. Ta piłka nie jest nam do niczego potrzebna, ale musimy znaleźć aż 18 kotów. To jest serio bardzo dużo. Nie wiem, czy nam się uda. Myślę, że damy radę. Czy wy się... Nie, co to jest? Są najdziwniejsze koty, jakie widziałem w tej grze, ale mamy na znalezione kolejne, chociaż tu były dwa, a dostaliśmy jako jeden. No dobra, niech będzie. Siemka kolejny, mamy cię tutaj. On sobie też patrzy na morze, no i dobra, niech sobie tam patrzy. Co mamy tutaj dalej? Siemka, witam cię. On sobie stoi na wejściu do VIP. Ej, może sobie potem kupimy VIPa. Jeżeli znajdziemy wszystkie koty i będziemy chcieli jeszcze przejść na kolejną mapkę, to możemy sobie potem znaleźć, co ty tutaj robisz. On się chyba opala, a on sobie śpi. Dobra, mamy kolejne dwa znalezione. Następny jest na łódce. Ej, łódkę musimy sobie tutaj wziąć. Siemka, kotku, widzimy cię. Tam jest jeszcze statek. Ej, jestem ciekawy, czy będziemy mogli szukać koty na statku. To w sumie byłoby też naprawdę dosyć fajne. Kolejny pod wodą. Naprawdę, skąd te koty potrafią pływać? Ej, a czy tu będzie jakiś środku na przykład? Nie, tu żadnego środku nie ma, ale no jakoś oddycha, więc jest wszystko dobrze. Chciał sobie po prostu złapać rybkę, bo pewnie był troszeczkę głodny. No i powiem wam, że żadnego innego kota... A nie, dobra, jednak widzę jeszcze pod wodą co najmniej dwa. Chciałem powiedzieć, że nie widzę żadnego, a patrzcie, tutaj jest jeden i tam chyba jest jeszcze kolejny. Ile on ryb tutaj złapał? Ej, ty chyba jesteś dobrym wędkarzem, tak mi się wydaje, tylko że on nie łowi wędką, tylko pazurkami. Jeszcze udało mi się wejść na jakąś wyspę, na której jest kolejny kotek z lemoniadką, ale mi teraz smaka na lemoniady zrobiliśmy sobie taką fajną lemoniadkę wypił. Dobra, mam ogólnie 12 na 18, idzie nam to naprawdę całkiem dobrze, tylko nie wiem, gdzie jeszcze możemy iść po kolejne. No nie wierzę w to, wróciłem na plażę i pierwsze co widzę to jeden kot, który przegląda sobie telefon, drugi, który chyba chce upolować myszkę, która się opala na plaży. No chyba naprawdę <laughs> bardzo chce ją zjeść. I kolejny sobie leży właśnie w tym miejscu, też się opala. Mamy 15 na 18, zostały nam do znalezienia już tylko 3, ale wydaje mi się, że to może być dosyć trudne, chociaż chyba tutaj u góry jest jeden, którego wcześniej nie zauważyłem. Tak, on jest dokładnie w tym miejscu, ma nawet lornetkę, nie wiem w sumie, co on ma za twarz. On ma taką dziwną twarz troszeczkę, no ale dobra, zbierzemy sobie ciebie. Jeszcze dwa nam zostały, ej, gdzie te dwa mogą teraz być? Dobra, tu jest jakiś most, ale nie wiem, czy na tym moście może coś być. Wow, ale oddaliłem teraz ekran, dobra, to było troszeczkę dziwne. Muszę znaleźć jeszcze dwa. Dobra, zaraz ich poszukam, to pokażę wam, gdzie one będą. Przeszukałem naprawdę wszystko i wreszcie wiem, gdzie popełniłem błąd. Po pierwsze, to tutaj musimy kliknąć na oba koty, a ja kliknąłem tylko na jednego, bo myślałem, że one są jakoś razem połączone, a drugi jest gdzieś tutaj pod nami w takiej jaskini, no właśnie w tej jaskini. <laughs> Nie mam pojęcia, co on robi, ale udało nam się go zdobyć i mamy 18 na 18 i dzięki temu możemy sobie teraz przejść na kolejną mapę. Siemka, właśnie znaleźliśmy kolejnego, który jest na znaku i jeszcze jeden widziałem, że jest tutaj u góry. Nie wiem, czy możemy sobie po prostu na to wskoczyć, czy trzeba sobie znaleźć może jakiś teleport, czy coś takiego. Nie, ale na szczęście się da, więc odbieramy sobie następnego i mamy 13 Na 14. Tak chodziłem sobie po tej całej mapie i szukałem tego 14, ale naprawdę <laughs> nie wiem, gdzie on może być, więc jeszcze troszeczkę muszę poszukać i mam nadzieję, że uda nam się go znaleźć, bo nie chciałbym dzisiaj ominąć żadnego kota. Wszystkie dzisiaj musimy znaleźć. Za to, co wam teraz pokażę, musicie zostawić łapkę w górę, bo chodzę tutaj już chyba z 20 minut i cały czas szukam tego ostatniego kota i najlepsze jest to, że on był ukryty dokładnie w tym miejscu, rozumiecie to? Przecież to jest po prostu niesamowite, że on stoi sobie gdzieś za płotem, za mapą, a ja całą tą mapę przeszukiwałem, naprawdę, więc proszę was, zostawcie za to łapkę w górę, no i możecie jeszcze subskrypcjoneczkiem, bo wbijamy 200 tysięcy do końca wakacji, a teraz dzięki temu możemy przejść sobie na kolejną mapkę, na której mamy naprawdę ogromny budynek. Mam nadzieję, że nie będę musiał wchodzić do tego budynku, bo nie wyobrażam sobie, jeżeli będę musiał go sprawdzić i musimy znaleźć aż 22 koty, ale z tego co widzę, to mamy już pierwszego, drugiego, czwartego, piątego, tutaj, okej, coś źle policzyłem, czemu ja powiedziałem drugiego, czwartego, dobra, nieważne. Siema kolejne koty, witam was wszystkich, ej, ale tego dużo tutaj jest, ten stoi na pudełku, bo nie dosięga normalnie do tego, co on tutaj robi? Espresso, kawkę będziesz nam robić, dobra, ja sobie może potem jakoś wypiję, bo na razie to nie za bardzo. I mamy kolejny budynek, który wygląda bardzo podobnie jak tamten. Weźmy sobie kolejnego kotka, który sobie śpi tutaj na kanapie, może nie będę go budzić. Co ty tutaj robisz? On chyba gra w jakąś grę, coś tam sobie robi. Dobra, mamy ciebie, znalazłem. Mamy już 10 na 22, idzie nam to dosyć szybko. Co to jest za kot? To jest mega dziwny kot, naprawdę. Boss cat, okej, aha, to jest ich boss. Siemka myszko, lepiej stąd uciekaj, bo jesteś w bardzo złym miejscu. Następny zasnął na wodzie. Czemu te wszystkie koty tutaj śpią? To jest też kot? Aha, kot w komputerze. Co tutaj się stało? Ten normalnie z krzesła spadł. Ej, one naprawdę wszystkie śpią w pracy, bo koty to w ogóle 3/4 swojego życia przysypiają, bo naprawdę bardzo lubią spać. Co to jest? Piłka jakaś? Tu coś leży, tu też coś leży. Dobra, to biuro jest strasznie zniszczone. Siemka kolejny, ty sobie coś tam piszesz. Co tutaj się dzieje w ogóle? Dobra, mamy dwa następne, a tu jest ich boss. Dobra, oni się chyba do swojego bossa tam, wiecie o co chodzi, nie? Tutaj mamy jakąś przegrodę z piłeczkami. Ej, liczę na to, że tu naprawdę nie ma żadnego kota, bo jeżeli tu w środku jest jakiś kot, to ja nie wiem, jak ja go teraz znajdę. Dobra, na razie stąd wychodzę, potem sobie może tam jeszcze wrócimy. Tutaj tym razem też nic nie ma. Jest na drukarce, następny. Dobra, mamy cię. 18 na 22, 19 na 22 i zostało nam do znalezienia już tylko 3. Idzie nam to naprawdę dosyć dobrze, ale naprawdę boję się, że tutaj może być gdzieś kot. Idę sobie tak tym korytarzem, wchodzę tutaj, patrzę na sufit, widzę coś takiego. <laughs> Okej, to jest troszkę dziwne. Zwróciłem na to uwagę z takiego powodu, że wcześniej jak byliśmy w tamtym budynku, na tej poprzedniej mapce, to też na to zwróciłem uwagę, ale niestety nie było tam żadnego kota. Mamy 21 na 22 i został nam do znalezienia jeszcze ten ogromny budynek, więc mam nadzieję, że może tutaj coś będzie naokoło. Albo na przykład w tym miejscu, co to jest? Czy to jest kot? Nie, dobra, to jest skała. Ej, przez chwilę się tego przestraszyłem, nie wiem czemu. Jest, widzę ostatniego. Dobra, ostatni jest tutaj na budynku. Podchodzimy sobie do ciebie. Co ty tam próbujesz zrobić? Mamy cię. Co tak na mnie patrzysz? Okej. Wieżowiec kot został znaleziony. Mamy 22 na 22 i teraz możemy sobie chyba przejść na ostatnią mapę. Ja nawet nie wiem, ile tych wszystkich map tutaj jest. To jest już prawdopodobnie ostatnia mapa, na której jest Jesteśmy i być może uda nam się znaleźć faktycznie wszystkie koty w tej grze, a to byłoby naprawdę dosyć ciekawe. O, ten sobie sprzedaje rybki, widzę tutaj robuxy są i to całkiem dużo. Okej, mamy pierwszego na 18, tutaj jest ich dużo, dużo mniej, więc powinno nam to dużo też szybciej pójść. 2 na 18, ile w tym sklepie będzie? Dobra, 3 na 18. On okrada sklep, co ty robisz? Weź stąd uciekaj szybko, bo jeszcze zaraz cię ktoś złapie, jakaś psia policja na przykład. Normalnie jak nagrywaliśmy odcinek z tego, jak byliśmy kotami, to było coś takiego. Jak oglądaliście, to pamiętacie. No w tym sklepie chyba nic więcej nie ma. O nie, jest tu kot policjant i jakiś bandyta, normalnie on ukradł banan, albo chciał nim strzelać po prostu. Dobra, nie mam pojęcia, mogę podnieść pistolet? Co to jest? A nie, kot po prostu ciebie złapałem. No dobra, będzie pewnie ktoś w śmietniku, możemy sobie jakiś śmietnik otworzyć albo wskoczyć do niego? No chyba nie. A nie, jest jednak na śmietniku, dobra. Co ty takie oczy zrobiłeś? Spokojnie. Ej, czy on coś ma w ręce, czy mi się wydaje? Chyba nie, chyba po prostu burczy mu w brzuszku, bo jest bardzo głodny. W śmieciarce też nic nie widzę, ale ma już 6 na 18, a już widzę kolejnego. Nawet w sumie dwa, więc mamy teraz tutaj ciebie, cyk, on sobie tańczy na znaku. Mamy ciebie i gdzie my jeszcze możemy tutaj pójść? Możemy tutaj wskoczyć obok, możemy tutaj wejść, a nie, dobra, to jest przejście do kolejnej mapy, tylko że jest nam potrzebne, a 8 jest nam potrzebne. Czekajcie, czy to są wszystkie i żeby, okej, to chyba rozumiem, dobra, możemy sobie teraz raczej wejść do środka? Nie, nie możemy, no mam 8. Mamy w tym momencie jeszcze jednego, to jest 9 na 18 i może teraz będziemy mogli wejść tam do środka, bo w sumie nie wiem, chyba możemy. Jednak nie możemy, okazało się, że tam jest potrzebne chyba 17, żeby dopiero wejść do środka, a my mamy 9, więc no tak słabo dosyć. Tu jest zamknięte, też niestety nigdzie nie wejdziemy, ale mamy kolejne dwa kotki. Nie wiem, co one tutaj robią. Są trzy następne, patrzcie, jeden, drugi i trzeci. Okej, nie myślałem, że to będzie aż takie łatwe, ale w sumie to fajnie, że udało nam się je znaleźć. Czy ktoś będzie w śmietniku? W śmietniku nie, ale jest obok śmietnika. Te koty cały czas tylko albo jedzą, albo śpią. Normalnie jakbym widział mojego kota w grze, serio, mój jest taki sam. Albo śpi, albo je i to jest w sumie wszystko, co robi. Mamy następnego w pudełku. On sobie też tutaj śpi, widzicie nawet ZZZ, żeby nie było, coś mu się stało. Sobie po prostu śpi. Czy tu w pudełku coś jest? Nie wiem, czemu tak mi się wydawało, ale mamy kota, który się uczy. Brakuje lady kotów. Aha, okej, cześć, widzę cię. Oczywiście tu jest napisane, że chcą bardziej jeść, tak? Im jest potrzebne tylko i wyłącznie jedzenie. No i mamy naszego ostatniego 18 na 18. Znowu wszystkie zostały znalezione. I to jest wreszcie ten moment, w którym możemy wejść tutaj do środka. Okej, czyli jeszcze musimy znaleźć sobie 9. To jest dalej ta sama mapa, ale jednak troszkę jeszcze trzeba tutaj poszukać. 2, 3, tu jest czwarty. Ej, to już idzie nam w sumie mega szybko. Tu jest jeszcze piąty. Gdzie są kolejne? Bo to jest ogólnie już koniec mapy. Zaraz powinniśmy gdzieś to wszystko skończyć. Są potrzebne nam 3. No właśnie, widzicie? Gol, czyli koniec. Zaraz tam wejdziemy i to jest koniec. Jacuzzi. Ale mam teraz ochotę iść na basen. Jest tak gorąco dzisiaj. No ale dobra, 6 na 9. Tutaj mamy jeszcze siódmego, dalej z tą lornetką. Ósmego. Nie wiem w sumie, co oni tutaj oglądają. No naprawdę, <laughs> bardzo fajne widoki. Od kiedy w ogóle jest jacuzzi w kinie? Ej, nie wiem, jakby jacuzzi było w kinie. Można sobie jeszcze kupić popcorn, to byłoby coś niesamowitego. Serio, mega ciekawie to wygląda. No i ostatni jest w tym miejscu. Co ty tutaj kombinujesz? Aha, to jest chyba ten, co z tym policjantem przyszedł, tak mi się wydaje.
No i to jest wszystko, już raczej nic innego tutaj nie znajdziemy. Mamy 9 na 9, wchodzimy sobie w ostatnie miejsce i teraz mamy koniec mapy. Mamy jakieś przejście pod ziemią. Co to jest? To jest gdzieś tutaj? No proszę, niech to będzie wreszcie koniec. Mamy schodki na górę, wychodzimy tutaj i co się teraz tutaj dzieje? Tam była ta mapa, na której wcześniej byliśmy. To jest raczej wszystko, tak? Udało nam się, tak, oddaliśmy wszystkie twoje koty. Mówię wam, że jak zostawicie łapkę w górę, to ona będzie się cieszyć, więc warto było tą łapkę w górę zostawić. Ja się też naprawdę bardzo cieszę, bo liczę na to, że każdy łapkę w górę zostawi. Mamy też jakiś przycisk jeszcze. Co ten przycisk robi? Mogę go kliknąć? Dostaliśmy osiągnięcie, ale nie wiem w sumie, co ten przycisk nam daje. Mamy tutaj jeszcze. Wow, co się dzieje? Jakiś tort dostaliśmy ogromny. Fajnie było, jakby jeszcze fajerwerki nam wystrzeliły. A, są kotki, które sobie tańczą. Tam jest chyba teraz przejście do innych gier, więc tam na razie sobie wchodzić nie będziemy, bo jestem jeszcze ciekawy, czy możemy coś na samym końcu znaleźć. No ale z tego, co widzę, to jest wszystko, więc jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Narka wszystkim!